Siemano wszystkim, z tej strony Elonek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest seria 1 vs 1. To jest mój pierwszy odcinek właśnie z 1 vs 1 o gifta i takich giftów. Ale pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. I dzisiaj też pewnie wleci odcinek z codziennego sklepu. Przywitaj się.
Siemanko.
Siemanko, czy chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, mojego brata Mateusza.
Okej. Chcesz brata pozdrowić?
Tak.
Okej, pozdrawiamy brata. No to co, chyba startujemy, prawda? Jeżeli wygrasz, wygrywasz gifta za 200 fodolców. Pasuje?
Okej.
Okej, no to dawaj, gramy do trzech. Będę edytował. Dobra. 3, 4. Okej. A i przepraszam was, że wczoraj właśnie nie było live'a, ale mi coś... Właśnie nie wiedziałem, jak go uruchomić, musiałem programy zainstalować, ale już to trochę obczaiłem, więc prawdopodobnie już może jutro mi się uda zrobić live'a. Z nagrodami, na których będą oczywiście. A bo właśnie ty jesteś nowy na moim kanale, prawda?
Tak.
No to właśnie... To właśnie już miałem kilka odcinków nagranych. Ale właśnie już nie jak... Gdyby w sensie... Masz jakichś znajomych, którzy by chcieli wystąpić na odcinku?
Da się ogarnąć.
Da się ogarnąć, no właśnie ja też mam niektórych, no i właśnie jakbyśmy mogli nagrać Simon Ogifta na przykład, albo Top Model. O nie. No i tak 1-0 dla niego. Dawaj.
3, 4.
O nie, już muszę być bardzo skupiony, bo już jest 1-0 dla niego. Jezu, jak ja się buduję, jakiś bambik totalny.
O nie, spadłem.
No dobuduj się, ja poczekam. Ja. O, już się buduję, buduję. Teraz ja spadłem. Ale na szczęście nie na sam dół. Może mi się uda dojechać?
Dobra, odpalasz?
Tak, już jest odpalony właśnie.
O nie, przebudowa mnie. O nie, to będzie złe, co ja zrobię teraz. A czy może on mnie skillofuje? O nie, jakieś lagi straszne są, o nie, o nie. O nie! No, widzicie, 2-0 dla Kryspiana.
Czekaj, bo ile ty masz HP?
Ja mam 100 na 100.
Mam 70.
A, czekaj, to cię zabiję. Dobra, musimy... Chodź, chodź. Dawaj.
No dawaj.
Okej, lecimy. Uwaga, ostatni punkt. Dla Kryspionsa może to być bardzo szczęśliwy punkt. Może wyjść właśnie z nagrodą, czyli w postaci gifta. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście ze mną zagrać, to musicie mieć suba z dzwonem i łapkę. I pod każdym komentarzem wam przypinam serduszko. I dodaję do znajek, napiszecie mi nick. Ale wyrwałem. Oj, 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 dobra. <coughs> Chyba coś przegrałem tutaj. Czemu mi sprint nie działa? Sorry, muszę skolapsować. Troszeczkę.
Spoko, spoko.
Mam za mało HP na nie kolapsowanie. Wiesz.
O nie, dobra, przejął HG. Jest niedobrze, bardzo. Jest, mam HG. Dobra, nie będę spamił. O nie. No dobra. To chodźmy do lobby.